Cześć kochani, z tej strony Sylwia Lipka z kanału Syla na co dzień i witam was ponownie na moim kanale. Dzisiaj idziemy w inne miejsce. Dzisiaj idziemy do parku trampolin.
Już ponad rok poszliśmy tego dnia na plażę, flagi koc.
Jesteśmy już na hangarze. Mam skarpetki antypoślizgowe. Kupiłam za siedem złotych i idziemy skakać. I w ogóle to jesteśmy trochę spóźnieni, bo do dwudziestej pierwszej jest, a jest już dwudziesta pierwsza piętnaście. Idziemy.
Uwaga, stopień.
Stąd. Woo! Natka powiedziała, że chce spróbować.
No strasznie się ślizga to.
No śliskie. Dawaj kochana, pokaż jakie masz silne ręce. O ty spryciarzu.
Nie mam!
<laughs>
Podłoga to lawa, podłoga to lawa, kochana.
Super ci poszło.
Może za miesiąc.
Dobra.
Ale to może też chcę iść na rzadsze, czy nie? Znaczy gęstsze, Boże.
Ej, to jest straszne.
Ej, ale w przedszkolu się to robiło lajtowo.
Wiem, na placu.
<laughs> Jak ci nogi tak dyndały. No. <laughs> No dobrze. Widzę, że jesteśmy...
No dobrze, przegrałyśmy. Wygrałyśmy tą, tą, tą.
Jesteśmy na tym samym poziomie generalnie. O nie, nic nie widać. Jezus Maria.
A to takie miłe.
To są jak... Jak schodki... Jak schodki nad Wisłą tu jest.
To na pewno nam super wyjdzie.
Chyba nic.
Nie, w sensie chodzi mi o to, co się stanie, jak spadniesz. No.
<laughs> Jak na tym. Yy...
Eee, ten. Ninja Warrior.
Tak, tak, Ninja Warrior. O, a to robiłam też kiedyś. Na treningach, jak było, trzeba było.
Powinno się to robić bez trzymania. Ale
Znaczy najlepsze jest to, że jak ja tu z nimi będę, to oni będą mieli taką bekę z tego.
Brawo.
Ze mnie.
to nieźle oszukujemy. Na filmiku było, że bez tych linek, a wszystkie sobie przeszliśmy trzymając, bo co się będziemy trudzić.
A to nie A, to bez tych linek?
Tak!
To po co one są?
Żeby się łapać jak coś.
No a... Łocie, o! O kochana!
O, o, nie umiem wejść. Ale patrzcie na tego pana, co on robi na tych, na tych prętach.
No to my tak samo właśnie przecież.
Nie widzisz?
Fajnie, fajnie, dobrze wam idzie. Uuu.
Dawaj, Natka. Ty też tak utknęłaś. Bo to się niechcący tak...
To się kręci, jakby się nie kręciło, to by było łatwiej.
E,
Ale tu mamy blisko na zjeżdżalnię, jak coś.
ważne,
Ale tu są takie te fajne.
że spróbowałeś.
Tak!
To jest...
Nie ma poddawania się.
Nie, never give up.
Never, never, never don't give up.
No, właśnie to samo chciałam powiedzieć, never don't give up.
Chcesz z, z kamerą wejść, tak?
Never don't... Tak, patrzcie, jak idziemy. Idziemy na spacer. Wow, wow, a to boli w story.
Mama zawsze mówiła, schodź tyłem z drabiny.
Hmm, czekajcie, muszę was trochę przełożyć.
Ja chyba jednak zajdę przodem.
Zejdziesz przodem?
No szczerze jest łatwiej.
Idziemy, kochani. Ała, to boli w stopy! A, prawie spadłam, ale to nic. Idziemy.
A teraz tu dołem, tu górą.
Nie poddajemy się. A, a. Nie ma szans.
Ale to takie tu dołem.
I tam fikołka na każdym. Jak zawsze przerywamy, żeby nadać emotkę i pierwsza z nich to ta. Uuu, mamy mostek. Ja to miałam na placu zabaw moim w dzieciństwie. Uuu, i najfajniejsza była zabawa, jak to się rozhuśtywało.
Ej, ale to jest akurat proste w miarę chyba.
To jest fajne. To jest fajne, jak się tak rozhuśtajesz do przodu i do tyłu. Wiesz? To wtedy jest łatwo.
A, bo automatycznie się spadł.
Chyba wygrałyśmy.
Nie, bo chyba tam jeszcze, wiesz?
A.
Trzeba jak te. Yy, to jest Ninja Warrior. Natalia, to jest Ninja Warrior.
I tutaj musisz salto zrobić na tym, nie? I wtedy jest okej. To nieźle, nie Ninja Warrior. A, a, a.
Ale będę miała zabawę tu z dziećmi.
O Jezus! To wygląda na łatwe, a nie jest. Tutaj się wchodzi na górę, nie?
No trzeba podbiec.
I się robi fikołka na tej rampie.
Tak, ale, ale.
Salto.
Patrz, patrz, idzie na huśtawkę.
Ej, chyba oszukujesz. I później jest ścianka spinaczkowa.
Fajnie.
Dobra, wbiegaj. Dawaj, dawaj, rozbieg.
Fajnie.
<laughs>
Ale ja wbiegałam na rampę w Knurowie.
Bez skarpetek antypoślizgowych. Paula, dawaj, wbiegasz. Raz, dwa, trzy. Ona ma dłuższe nogi.
Ja to zrobię, ja to zrobię.
Dobra, dobra, no.
Bo ja się poddam.
Dobra, dawaj.
Dotąd jest do ogarnięcia dalej.
Nie da się, nie da się.
<laughs> Szybko jaki ninja. Może na dół, na większą się da.
Dawaj, dawaj, natka, proszę bardzo.
E, ja nie wiem, bo ja mam tak, że ja się trochę boję.
Czego?
Wysokości.
Masz antypoślizgowe. No, dawaj, dawaj. Dajesz, dasz radę. Natka, natka. <laughs> Super, super ci poszło. Dawaj, Tarzan. Wsadź se to w stopy i zrób szpagat po drodze.
Zrób to, zrób to.
Oh my god! O, zeszczam się! To, to było świetne. To było świetne. O wow. Naprawdę. To nie... To nieźle se pobiegłaś.
No bo, ej, ciężko jest zatrzymać nogi tak w górze, tak.
No.
Super.
Twoje mięśnie są równe fasolki.
Super nam to wyszło. Ja też świetnie sobie...
Ja nie to po co chodzę na tą siłownię.
A jakbym...
Od razu zrobiłam dla, dla przykusu.
No.
Tak. Ale przyna... przynajmniej sobie pojechałaś teraz.
No ty to szczególnie. Ja chodziłam kiedyś na siłownię. Ale nie to chyba dziewczyny, chodzi o to, żeby to zrobić tak. Tak. Bo tu macie, zobaczcie, część A, część B i część C. W sensie w ten sposób, że wiesz. Nie, nie za łatwo. Nie za łatwo.
Paula się nie poddaje.
Nie.
<laughs> Ona idzie po tym drewienku jak...
Albo zagrajmy w to we trzy.
<laughs> W pałkę.
Tak. O ja.
Oj, oj, oj.
Ale pan tu robi piruety.
To ja też tak umiem właśnie. Zaraz wam pokażę. A zresztą widzieliście tutaj przed chwilą.
To zmieniło kolej biegu.
Grało się w gry komputerowe.
Druga emotka. Uwaga, zrobię mały plot twist, bo pod drugim numerkiem będą się chować dwie emotki.
Natka chciała nam coś pokazać.
Nie, nie, ja chcę poskakać. Tutaj są ludzie, którzy umieją robić rzeczy, a jedyne co ja umiem to skakać.
Pokaż jak skaczesz, Natka, pokaż.
Ej, a idziemy zjechać ze zjeżdżalni?
No.
Tak.
Wow, z obrotem!
Lepsze to niż pianki, bo nie mam uczulenia.
Wzięłyśmy takie sweterki, bo one są potrzebne do tego, żeby zjechać ze zjeżdżalni. Oh my god. Zobaczymy, co tu będzie.
Ej, ale najpierw idziemy na te falowane, co? No to takie prostsze, jakby mniej, mniej intensywne, a potem...
Falowane? Dobra. A. A tu jest zjazd tylko na ślizgaczu. Dawajcie, kochane.
Trzy, cztery.
Trochę się boję, dziewczyny se tam już chillują. A ja? Jak stąd się zjeżdża? A, a, a!
Jaką miałam minę? Mniej więcej taką.
Ej, możemy się bić. O Jezu, to wygląda nawet z dołu źle.
Ta jest lżejsza niż tamta.
Tak, no. <laughs> No. Boże. O Boże.
A, dawaj! Woo!
W lewym rogu influencerka, tancerka, singierka, wszystko. Sylwia Lipka. W prawym rogu nauczycielka angielskiego Paula Opiatowska. E, u.
Chyba bym nie była dobra w tej
<laughs> Chyba Fame M M A nie dla ciebie. Runda druga. Ring girl. Nie posiadamy takiej. E. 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 <laughs> To nieźle. Finał. Finał. Kto zdobędzie nagrodę Złotego Sedesu? Wygrywa nauczycielka angielskiego Paula Opiatowska. Prosimy medyków.
Na wszystkie kolory świata. Ale się nie wyczyściło.
Lipa dostała propozycję nauki salta. Bardzo ładnie! Woo! Uwaga. Wow! Panowie obserwują tam.
To niezłe show. To niezłe tutaj show.
Yeah. <laughs> O nie. To niezło, jesteś piłką.
Trzy, cztery.
Jak patyczak. Tak na wprost.
Jeszcze ty nie dam radę. Jak taka, to taka...
Bardzo fajne. I trzecia emotka na dziś, czwarta w sumie, to będzie ta tutaj. I już po było kozacko, słuchajcie. Nauczyłam się salta, czego się nie spodziewałam. My widzimy się w kolejnym filmie jutro o godzinie osiemnastej, więc do zobaczenia, kochani.
Już ponad rok. Poszliśmy tego dnia na plażę, flanki koc. To była bardzo długa noc, już ponad rok. Gdy